W sobotę 7 grudnia ruszył Puchar Zimowy 2013/2014 w Nordic Walking. Wystartować mógł każdy, czy to amator, czy też osoba, która trenuje od dłuższego czasu.
Nordic Walking jest to forma rekreacji, która jest skierowana do wszystkich, bez względu na kondycję, bez względu na wiek. Mogą uprawiać tą dyscyplinę dzieci, młodzież, dorośli, ludzie w dojrzałym wieku. Nie jest to skomplikowana technika, także każdy może bardzo szybko ją pojąć i można uprawiać tą dyscyplinę przez cały rok, zarówno w zimie, jak i w lecie. Także dlatego chcieliśmy to rozpropagować w Stalowej Woli.
Pierwszy etap Pucharu Zimowego w Nordic Walking za nami, jak na razie zgłosiło się do niego kilkanaście osób. Impreza ma cel integracyjny. Wzięły w niej udział osoby, które już od dawna uprawiają Nordic Walking, ale także takie, które w tej dyscyplinie sportowej stawiają dopiero pierwsze kroki. Jedni i drudzy chcą wspólnie trenować i poznawać nowych ludzi. Miłośnicy chodzenia z kijkami spotkali się na terenie stadionu lekkoatletycznego przy ulicy Staszica. Na początku była rejestracja, jeden drugiego mobilizował, zapraszał i namawiał. W końcu kto rozpocznie treningi, nie może już bez nich żyć. W sobotę wszyscy uczestnicy pod okiem instruktorki rozpoczęli kilkunastominutową rozgrzewkę. Wiele osób rozpoczynających przygodę z kijkami zapomina o tym elemencie. Instruktorka przystąpiła do wyjaśniania, w jaki sposób prawidłowo powinno się poruszać i jak używać kijków. Stopę stawiać należy naprzemiennie, od pięty, odbijając się kijkiem w taki sposób, że kijek powinien się wbijać przy tylnej nodze. Przesuwając nogę do przodu, należy puścić kijek. Maszerując w ten sposób, odciążane są biodra oraz kręgosłup. Ciekawostką jest to, że chodząc z kijkami uaktywniamy 90% naszych mięśni. Można dzięki temu stracić nadmierne kilogramy, poprawić swoją kondycję czy odciążyć stawy. Po dawce teorii przyszedł czas na wspólny marsz. Każdy z uczestników sobotniego spotkania otrzymał 10 punktów w Pucharze Zimowym w Nordic Walking. Jeśli dopisze pogoda oraz będą chętni, Nordic Walking zostanie połączony także z narciarstwem biegowym. Kolejne starty w ramach Pucharu Zimowego odbędą się 14 i 21 grudnia, 11 i 25 stycznia, 8 i 22 lutego oraz 8 marca. Finał imprezy zaplanowano na 22 marca.